No siema mordeczki. Cieplutkie pozdrowienia z Krakowa. Odpaliłem kamerkę, żeby się pochwalić, że leciałem w tym tygodniu paralotnią. A przebywam na dwuipółdniowym wywczasie u dwóch z czterech osób, którym ten lot paralotnią zawdzięczam. Także bardzo dziękuję oficjalnie Werce, Kubie, Michałowi i Tomkowi, żeby nie rzucać nazwiskami. Dziękuję uprzejmie, sam lot był fenomenalny. Zabrałem ze sobą tę kamerkę właśnie, tę GoPro razem z kijem, żeby ten lot nagrać, aczkolwiek bez większych nadziei, bo spodziewałem się, że nie będzie można jej po prostu zabrać ze sobą, że nie pozwolą na to ze strachu przed tym, że mi spadnie i nie wiem, wpadnie do lasu, a potem będę miał do nich pretensje, albo nie daj Boże spadnie komuś na łeb. I okazało się, że faktycznie kamerki swojej zabrać nie można i oficjalnym powodem jest oczywiście to, że martwią się, że ją zgubię. Natomiast y, dali mi swoją, dokładnie taką samą. Jedyną różnicą było to, że miała taką linkę, którą można było ten kijek z kamerką przymocować do ręki. Ja normalnie też taką mam, więc nie byłoby żadnego powodu, żebym nie mógł użyć swojej. Gdyby nie to, że wcześniej akurat ją odczepiłem, bo jestem idiotą, więc nie miałem się o co wykłócać. W każdym razie dali mi tę swoją, nawet nie było za bardzo wyboru, trzeba się było nagrać. I potem miałeś prawo sobie zdecydować, czy to kupisz, czy nie. Oczywiście triki sprzedażowe działają bardzo dobrze, jak się domyślam, dlatego że na mnie zadziałały, mimo tego, że wcale nie byłem jakoś szczególnie zestrachany tym lotem paralotnią, przed tym lotem. Jak już się zaczynał, to było trochę inaczej. Trzeba przyznać, że to wznoszenie się jest takie dosyć przerażające. My akurat startowaliśmy, że w warunkach takich, że relatywnie mocno wiało. Oczywiście jak naprawdę mocno wieje, to nie można w ogóle latać. Natomiast e, wiało na tyle, na tyle słabo, że latać można było, natomiast na tyle mocno, że nie musiałem się faktycznie rozpędzać, tylko dosłownie on podniósł tamto, to y, po, podniósł ten cały spadochron do góry, nie spadochron, <laughs> podniósł te paralotnie do góry i dosłownie nas uniosło w tym samym momencie. Trzeba przyznać, że to wznoszenie się było takie dosyć przerażające i przerażające był też, e, jak już się, jak już po odpięciu tej liny, na której byliśmy ciągnięci, wykonał ze dwa ostre zakręty, o których oczywiście uprzedził instruktor. To było faktycznie takie, że widać może na tym nagraniu, jak tak z, wydycham, no, wydycham powietrze w skupieniu. Poza tym było wspaniale, dostałem rating strachu y, półtora na dziesięć, co podobno dobrze mieć odrobinkę tego strachu, dlatego że jeżeli człowiek w ogóle się nie boi, to też niezdrowo, powinien trochę się bać takiego w zasadzie wolnego lotu sześćset metrów, sześćset metrów nad ziemią, bo na tyle się wzbija ta lotnia.
Surówka trwa dwanaście minut, z tego jakieś jedenaście to lot. Krótko, cholera, krótko, no. Że chciałby człowiek, żeby to dłużej trwało. No ale co, to trzeba po prostu pójść drugi raz. Dziękuję panu Pawłowi, instruktorowi również, któremu się, mimo tego, że to był jego chyba kilkunastotysięczny lot, jak mi powiedział, chciało mu się bardzo dokładnie tłumaczyć, na czym to wszystko polega. Um, pokazywał mi, które, które miasto, co tamtego, mówił bardzo dokładnie, jaki będzie kolejny ruch, tak żebym się nie wystraszył. Także pełna profeska. Ciekaw jestem, czy jakbym następnym razem przyszedł, to mógłbym zabrać swoją kamerkę. <laughs> Wink, wink. No i też ciekawe było to, że do samego końca, w zasadzie do trzydziestu sekund przed lądowaniem nie powiedział, jak wylądować. Ja sobie wyobrażałem, że to będzie jakaś trudna sprawa, a, a pan Paweł faktycznie wylądował miętko i sprawnie i w zasadzie to tak, jakbym dosłownie zeskoczył z łóżka. Ciekaw jestem, czy to zawsze się tak dobrze udaje. E, natomiast e, wszystko fajnie. Tak, nie wiem, co jeszcze mogę powiedzieć.
Właśnie, rozpędź skrzydełko, do góry, lądujemy na nóżki w miarę wyprostowane i do przodu. Obok skrzydła, do tyłu trochę.
Dobra.
Super, bardzo dobrze.
Nigdy bym nie pomyślał, że to takie proste. Znaczy, you make it look so easy. <laughs>
Chodź, pokaż się. Tak było? No, pięknie. Witam w moim świecie.
Dzięki piękne.
Welcome to my world.
A pan Paweł faktycznie wylądował miętko i sprawnie i
Ła, kurwa, rzeczywiście!